Po zwycięskim spotkaniu z Radlinem yy, przed naszą kamerą prezes Woleja Dąbrowa Górnicza, pan Kamil Król. Panie Kamilu, zacznę od prywaty. Przywiozła mnie żona, musiała jechać do domu, bo nie miała gdzie usiąść. Co się tutaj dzieje? Proszę mi powiedzieć. Ta hala eksploduje za chwilę. Jest tylu chętnych, nawet jestem skłonny powiedzieć, że było dwa razy więcej chętnych niż miejsc. Czy pan to widzi?
Ja widziałem, siedziałem w rogu, widziałem wszystko. To, co się tutaj działo na trybunach, jest niesamowite. Faktycznie po meczu półfinałowym już myśleliśmy, że będzie full, ale dzisiaj to, co się działo na trybunie, gdzie ludzie nie mieli gdzie usiąść, dobijali się do nas, no coś pięknego, naprawdę rewelacyjnie.
Panie Kamilu, to krótko okiem prezesa, kibica, wiernego fana Woleja. Jak ten mecz wyglądał w pana, w pana, w pana oczach?
Cóż, wydaje mi się, że dość spokojnie, raczej pod kontrolą. Wszystkie założenia, które trener sobie zażyczył od zawodników, były spełnione w stu procentach. Mieliśmy jasny cel w tym, w tym meczu i on się spełnił. Gdzieś tam troszkę jakaś niemoc nas dopadła w tym drugim secie. I Radlin też grał bardzo dobrze, więc tutaj jakby no, byli silniejsi w tym secie. Natomiast no, my wróciliśmy, wyciągnęliśmy wnioski i ten trzeci, czwarty set to już była nasza dominacja i pokaz siły z naszej strony i wydaje mi się, że słusznie wygrywamy ten mecz i, i całe rozgrywki były, były po naszemu.
Jakieś dłuższe świętowanie się szykuje, czy weekend, a od poniedziałku zimna, głoda, chłodna, chłodna głowa i szykujemy się na to, co nadejdzie za trzy tygodnie?
E, nie no, pierwszy raz w historii naszego klubu i w historii chyba miasta zdobywamy mistrzostwo województwa, więc nie może się obejść bez świętowania, musimy to już poświętować, mamy na to wieczorny plan. E, wszyscy z rodzinami go spędzimy razem na, na jakiejś tam zabawie. E, mam nadzieję, że do białego rana, może jajecznicą się nie zakończy, ale na pewno będzie, będzie długo i radośnie.
Czy to ważne, żeby jajecznicą się jutrzejszy dzień zaczął u każdego, żeby każdy miał apetyt. Panie Kamilu, bardzo dziękujemy, bardzo fajnie się na to patrzy. Już nie możemy się doczekać za trzy tygodnie, aż wrócicie na parkiet. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.